Panie trenerze, rozpoczęliśmy przygotowania do nowego sezonu. Proszę powiedzieć, jak tam w nowym roku?
No, dzisiaj pierwsze zajęcia juniora starszego. Jest to, są to chłopcy w większości z rocznika dwa tysiące siedem dwa tysiące sześć. Na razie ta frekwencja jest taka, powiedzmy, średnia, ale to choroby, nie choroby, różne rzeczy się na to składają. Ci, co są pełni zapału, pełni chęci do pracy i to jest chyba najważniejsze.
Proszę powiedzieć nam, jak przygotowania, jakie pan planuje tutaj do, do rozpoczęcia?
Znaczy, trenujemy na własnych obiektach cały czas. W drugim tygodniu ferii mamy wyjazd na zgrupowanie koło Nowego Sącza. dwudziestu, na tą chwilę dwudziestu trzech zawodników wyraziło chęć. Wiadomo, że to są, wyjazd jest finansowany przez samych zawodników, no nie, nie to, że klub, ale przez samych zawodników. No tego myślę, że fajna frekwencja, jest zainteresowanie i to tak samo jest, jest ważne. Myślę, że tam oprócz walorów czysto sportowych, które tam będziemy, będzie taką walory poznawcze, no integracja grupy i inne takie.
Proszę nam powiedzieć, a z kim tam zagracie?
Tam mamy sparring przewidziany na tą chwilę jeden z juniorami Unii Sandecji Nowy Sącz. No na razie jest tyle, szukamy tam jeszcze drugiego sparring partnera, ale to nic na siłę, no nie? Myślę, że mamy tam co robić.
Mnie na koniec pozostaje tylko życzyć jak najmniej oczywiście kontuzji i jak największej frekwencji.
No oby, oby. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.